Moi roztomili, posłuchejcie cosik ô szopce. E, ôkrōm stodoły, co sie do nij dowało słōmę a siano, każdy gazda sie se jeszcze stawioł kole chałupy szopkã. To była takowno malućko stodoliczka, kany szło cosik wartko schrōnić, a baji wrazić jakisik wercajk. Szopkã sie stawiało ganc ajnfachowo, z tego, co zbyło, jak sie stawiało stodołę. Brało sie ôto porę bierwiōn, kapkã desek, gwoździ, kładziwko, a już sie szło chytać roboty. Sztyry bierwiōna sie fest wbiło do ziymie barborōm, na nich sie leżmo przibiło zaś sztyry, yny dwie z tych, co były stojmo, musiały być długsze. Jak już takowno kōnstrukcyj była zrobiōno, to sie na to poprzibijało deski, a na wierch sie jeszcze dało ôkrōm desek jakisi plechy, lebo jakōmsik papę, coby nie padało do postrzodka. A ty dwa bierwiōna na, na stojmo musiały być długsze, coby dach był szregiem, coby woda ciekła na ziem, a nie stoła. Jeszcze z przodku sie zrobiło dwiyrze ze szkoblym, a już szło do szopki postyrkać jakisik wieca. Wiela razy było tak, że szopkã sie stawiało przi chlywie, tuż nie trzeba było na niōm tela desek. Jak ôto gazda chcioł, to se mōg potym w szopce w postrzodku zrobić corki. Jedyn na drzewo, inkszy na wōngli, a jeszcze trzeci na karkoszki a drobne gałynzie. W tych starucnych szopkach były dycki, były, był dycki stary stołek a gnotek, co se na nim starzik ciupali gałynzie, lebo mieli w nim wbitōm babkę, co se na ni klepali kosę. W szopce dycki wōniało drzewym, bo sie tam przeca furt cosik z drzewym robiło. Rzazało sie kōnski, ciupało sie młode gałynzie, lebo sie aji drelowało deski, jak sie chciało zrobić jakisi ajnfachowy stół. W szopce wiela razy było szło nōńść wajca, bo gaździno schwalnie tam kańsik ciepła kapkę słomy do kątka, bo wiedziała, że ponikiere kury radę noszōm tam, kany by żodyn se ani nie pomyśloł, że tam mogōm nieść. Ale szopka to był takowny, dycki takowny plac, barżyj do chłopōw, bo przeca kany mieli iść, jak se jedyn z drugim chcieli wypić w lecie piwo, lebo w zimie sztamperle gorzołki. Jak szopka była zrobiono do porządku, kańsik w cieniu, a za wiatrym, to w lecie w ni był chłodek, a w zimie było cieplejszy, jako na polu. Wiecie, w szopce sie robiły jeszcze inksze wieca, baj jak młodo gaździno chciała z gazdōm cosik zrobić, to szli po cichu do szopki, bo wiedzieli, że ich tam żodyn nie ścignie. Jak starka chledali starzika, bo też dycki na sōm koniec sie szli podziwać do szopki, a wiele razy było tak, że starziczek tam uciekli, bo sie ze starkōm powadzili. A przeca jak my byli mali, to wiele razy my sie do szopki chowali. Tam se syncy robili kasarnie dlo wojokōw abo dziołuszki kuchyń, a udowały, że cosik warzōm. W szopce był na ścianach powieszony roztōmańty wercajk, aji tyn starucny. Baj jak jōm postawili jeszcze prastarzik, to na hokach wisiały zorzowiane Lańcuchy, starucne podkowy, lebo kosa, co trowy nie widziała ze trzydzieści roków. Wszystki ty wieca, jednako żodyn nie wyciepowoł, bo przeca na ozajst sie jeszcze kiejsi przidajōm. Wiecie, szopka to była wiele razy chałupa dlo wandrusōw, bo kiejsi hańdowni po dziedzinach drepsili chadziaje a poniewieroki. Przespoł sie taki smyk w szopce na hebziu, a hned rano, jak go słōnko połechtało po gymbie, stanōł a szoł dali. No a jeszcze przeca w szopce sie dycki ôkociła koczka, a do miesiōnca już miała kocurki, a do miesiōnca już małe kocurki gōniły po placu. Tōż wiycie, wiela sie w tej szopce wszystkigo robiło. Dzisio takowne starucne szopki jeszcze ledzykany sōm przi chałupach, a jak sie stawio nowōm chałupã, to sie szopkã też postawi. Jeszcze ze trzydzieści roków tymu tako szopka stoła długo, niż se gazda postawił murowany garaż. Mieć <clears throat> szopkã przi chałupie to je dobro wiec. Baji terazy, kiej idōm takowne czasy, że hajcowani je coroz drogsze, tōż za chwilã bydymy drzewo smykać ku chałupie z lasa, a piyknie go w szopce na gnotku ciupać.